Hello, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj, jak po tytule możecie zauważyć, przychodzę z pierwszym jesiennym vlogiem w tym roku. Jestem mega podekscytowana, bo wróciliśmy z wakacji, jest połowa września, więc absolutnie już można totalnie wczuwać się w jesienny klimat. Pogoda już też jest taka, może nie jest jakoś mega, mega zimno, ale już tak wiecie, w bluzie. Więc jakby it's a vibe. It's a vibe, it's a moment. Powyciągałyśmy już jesienne rzeczy i dzisiaj robimy sobie maraton zmierzchu. Wiecie, jak jest. Zmierzch musi być, więc jakby robimy sobie dzisiaj maraton. Klaudia w ogóle przygotowała takie jakieś obrazki, jakieś takie rzeczy, it's so sweet. Jeszcze mamy grę jakąś tam zmierzchową podczas oglądania, więc jakby such a vibe. I tak, robimy dzisiaj maraton zmierzchu. Jutro chcemy jechać na pole takie dyniowe, na którym też byliśmy w zeszłym roku. Wydaje mi się, że jest vlog z zeszłego roku, więc w tym roku też jedziemy tam. Tam są alpaki, właśnie są dynie, jakieś takie rzeczy, więc szykuje się mega jesienny weekend, ale nie wydaje mi się, żebym skończyła tego vloga w weekend, bo w tygodniu planujemy jechać też na zakupy takie, wiecie, jesienne do TK Maxa itp., więc myślę, że też nagram to. Ale póki co robimy sobie maraton zmierzchu. Już zaczęłam oglądać Supernatural, bo jakby wiecie, ja jesienią oglądam dwie rzeczy głównie i to jest Gilmore Girls i to jest Supernatural i w tym roku chcę też oglądać Pamiętniki Wampirów, ale to później. Póki co wróciłyśmy po prostu casualowego oglądania Supernatural przy jedzeniu i w ogóle, bo tak właśnie wygląda jesień dla mnie osobiście. Więc tak, mam nadzieję, że też już jesteście w jesiennym nastroju i chcecie jakby totalnie się wczuć w ten moment. Mam nadzieję, że wszyscy się tak czują. Może też coś poczytam. Już chciałabym właśnie zaczynać mój jesienny TBR, który swoją drogą muszę jeszcze dopracować, ale już mam parę książek, które na pewno wiem, że chciałabym czytać, więc myślę, że zacznę sobie ten jesienny TBR, zobaczymy, co mi się uda tutaj przeczytać w tym vlogu. Mam nadzieję, że coś mi się uda przeczytać. No i tak, i idziemy na maraton zmierzchu. W ogóle Łosiuniu się źle czuje. Jest taką myszką teraz malutką. On też jest mega jesienny. Jak widzicie, on jest super jesiennym pieskiem. Ale jest taki jeju, taki biedny. Moja myszka. Nie martwcie się o niego, jest pod kontrolą lekarza, ale brzuszek go boli, <laughs> więc jest taki smutny, biedny.
Pokazać, co już wyjęłyśmy jesiennego. Mamy takie... Kiedyś mieliśmy właśnie takie butelki od wina fajne, więc zostawiłyśmy. I mamy świeczuszki, jakieś takie rzeczy, inne świeczuszki, dynia. Tutaj mamy takie oduszka. I jeszcze gdzieś dynię. Też mamy na kanapie dynię i Franka małego. Kanapa już rozłożona do maratonu. Na razie Supernatural w telewizorze, ale Katia przygotowała też takie malusie, widzicie, obrazki ze Zmierzchu. It's so cute. Tutaj też jest. Gdzieś tutaj są, o. Exactly. In my heart. Kladynka również przygotowała ambience. Jakbyście się zastanawiali, jak to jest żyć nie z luzerem. This is exactly what it is. Mówicie, że chcecie obejrzeć Zmierzch and that's what you get. Cały experience. To, co się tu dzieje, to jest abundance i nawet nie wiem, jak to nazwać. Patrzcie, jak tam książki leżą. <laughs> Tu zaczyna się zmierzch. Life is good, bro. Life is good. Oh my god. Please. Life is good. To, co się tu dzieje? What is that even? What is that? <laughs> Pokaż tam. Mamy już sobotę i już jak widać się ogarnęłyśmy i jedziemy zaraz na dyniowy targ, ale też nie możemy się powstrzymać i chyba dzisiaj pojedziemy też do TK Maxa, więc... Bo okazało się, że nie mamy żadnej świeczki. Tutaj są świeczki, tam są świeczki, ale żadna świeczka nie jest typowo pumpkin spice. A musi być jedna taka, bo w zeszłym roku wypaliłyśmy, miałyśmy taką wielką i ją wypaliłyśmy, więc musimy jechać też do TK Maxa. Ale tak czy tak, Klaudia ma mój outfit z zeszłego roku, a ja mam taki sweterek i też jeansy, więc ruszamy. Nasze outficiki, we kinda match. Ja mam drugiego.
Yeah. Wow. Baller. Baller car. Jesteśmy już po farmie dyniowej. Było tak średnio w tym roku, bo trochę gorzej jest niż w zeszłym roku, więc nie jesteśmy jakieś super zadowolone. No, dynie spoko sobie zobaczyć, jakieś zdjęcia porobić, ale to w sumie tylko to, żeby sobie zdjęcia porobić, plus jest mega dużo dzieci, no jakby do przewidzenia, ale no ciężko sobie pochodzić, jak wszędzie dzieci latają i piszczą, bo można zostać staranowanym nieironicznie <laughs> przez dziecko. Ale no i jedziemy teraz do TK Maxa, więc dzisiaj perfect fall day jest logging in, bo w TK Maxie wiadomo, najlepsze, najlepsze jesienne rzeczy, więc zobaczymy, mam nadzieję, że jeszcze jest dużo, bo oni lubią już w tym momencie, czyli we wrześniu, świąteczne rzeczy wykładać, which is insane, ale okej. Mamy też taką świeczkę i nie wiem już, ile świeczek wziąć. It's bad. I mamy też pościele, it's bad. Przeszliśmy do kocy, więc jesteśmy dalej w potrzasku jakby masakrycznym. Jesteśmy też tu. Już wróciłyśmy z zakupów i pokażę Wam, co zakupiłyśmy w TK Maxie w Half Price i tyle. I jeszcze byłam w Hebe, bo szukam jakiegoś, mam jeszcze jakieś tam płyny do kąpieli, ale ja wykończę. Ale chciałam jakiś taki właśnie bardzo słodki, taki wiecie, jesienny, otulający płyn do kąpieli, żeby miał przepiękny zapach. Ja mam bardzo duży problem, żeby znaleźć coś takiego, bo właśnie jeśli chodzi o jakieś takie letnie zapachy, to jestem w stanie znaleźć, bo zawsze są jakieś takie ładne, bardziej świeże zapachy, a gorzej z czymś takim ciepłym albo kokosowe, to też są, to jest taki wakacyjny dla mnie.
Albo kokosowe. Ej, czy ja tam jestem?
Tak, jesteś. I bardzo trudno jest mi znaleźć właśnie zapach, który będzie taki... No ale szukałam. No i udało mi się. Byłam w Rossmannie, ale tam nie było nic takiego fajnego, ale udało mi się w Hebe znaleźć. I był tylko jeden, gdzie było coś w tym rodzaju i jest cały rozlany. W Hebe był taki z Luxie. Nie miałam chyba z tej firmy jeszcze nic, ale pachnie tak pięknie, że nie wiem, czy ta formuła będzie mi pasowała. W ogóle patrzcie, nie wiem, czy tu widać, ale dotąd aż jest jakby wylane, bo jest cały oblany, był tylko jeden. Wszystkie inne były wyprzedane, jeszcze był słony karmel i tamte były dwa, ale Nie podobał mi się ten zapach, a ten jest po prostu warm vanilla zdecydowanie. Jakby absolutnie warm vanilla jest taki ciepły, taki bardzo, bardzo słodki, więc jeżeli ktoś nie lubi takich intensywnych słodkich, to nie. Ale jeżeli ktoś szuka takiego idealnego, waniliowego po prostu zapachu, to polecam sobie poszukać w Hebe, ale tak jak mówię, jest cały rozlany, więc trzeba go obmyć. Ale jest przepiękny, więc no mega się ucieszyłam, że coś takiego znalazłam. Ale idziemy dalej. Teraz pójdziemy do tego, co kupiłyśmy w Half Price, bo tam kupiłyśmy jedną rzecz tak naprawdę. I już może widać, co to jest, ale nie wiem. Mamy kocyk. Chciałyśmy kupić koc, więc jakby chciałyśmy kupić parę rzeczy i to są kubki, świeczki i koc. No i to nam się udało kupić, więc...
Jeszcze poduszeczkę.
No poduszeczkę też, ale tego akurat się nie udało, ale to myślę, że kupimy innym razem. Ale jest kocyk, on ma takie, nie wiem, czy to widać, takie powycinane dynie. Jest przepiękny, miękki, widzę, że dość spory, ale nie taki ogromny. Ogromny mamy taki granatowy, a mamy kanapę granatową, więc pomarańczowy pasuje z granatem, więc jakby slay. I cieszę się, że wzięliśmy taki w jednym kolorze, bez jakichś tam obrazków, bo wtedy będzie fajnie, fajnie to wyglądało. Dalej mamy mój kubeczek z TK Maxa. Już teraz będą rzeczy z TK Maxa. Mamy mój kubeczek z TK Maxa, looks so pretty. Jest taki o, ma taki napisik różowy. Były różne, ale nie mogłam się zdecydować. Stwierdziłam, że ten jest ładny, więc jakby biorę. Mamy pierwszą świeczkę i to jest, mam nadzieję, że widać, Pumpkin Marshmallow. Jest mega taki słodziutki, wiecie. Nie jest taki typowy pumpkin spice, tylko jest jakby pumpkin marshmallow, więc to jest taki fajny, słodziutki zapach. I ogólnie było bardzo dużo tych małych świeczek, bardzo ładnie pachnących, ale te małe mogą nam tylko w sypialni pachnieć, bo w salonie są po prostu za małe, żeby pachniało, a ja raczej w sypialni nie palę świeczek, bo żeby nie bolała głowa do spania, a w salonie jak najbardziej. Więc no musiałyśmy się zdecydować na duże świeczki, w sensie te takie większe. No i oczywiście są z DW Home, bo DW Home ma chyba najładniejsze i one się bardzo, bardzo roznoszą po pokoju, więc to jest super. Więc mamy Pumpkin Marshmallow. O, dalej mamy Klaudii kubeczek. Muszę go rozpakować, bo fajnie go zapakowała. Bardzo miło. Klaudia ma taki Bite Me, taki wampirowy. Pasuje do swetra, by the way. I no jest śliczny. Mamy już jeden chyba taki duży, taki pomarańczowy. Nie, dwa mamy.
Zielony.
Zielony i pomarańczowy mamy. Z tych takich dużych. To są te takie typowe, wiecie, z TK Maxa. Kubeczki.
Takie firmy.
Dalej mamy kolejną i to jest typowa pumpkin spice, jakby, no się nazywa spice pumpkin, ale typowa jakby pumpkin spice. Ja chciałam, bo tak jak mówiłam już wcześniej na filmiku, pumpkin spice, którą miałyśmy w zeszłym roku, się wypaliła cała, bo miałyśmy jedną taką dużą, więc stwierdziliśmy, że w tym roku musimy co najmniej dwie duże kupić. Jeżeli jeszcze będziemy w innym TK Maxie, bo tu mamy jeden i jeszcze jest jeden i tam będą też jeszcze jakaś będzie ładna, to myślę, że też kupimy, bo
Wydaje mi się, że w tym TK Maxie też można pójść, bo jak byłyśmy, to pani akurat wyciągała nowe, więc jakby oni je restokują po prostu cały czas, ale to trzeba trafić dobrze też.
tak. Tak. Więc no nie wszystkie są ładne, tak naprawdę jest bardzo duży wybór, ale bardzo dużo jest takich średnio pachnących. Nie wiem, skąd te zapachy się biorą, bo są po prostu ugh. Nawet jak niektóre mają podpis Pumpkin Spice, totalnie nie pachną jak Pumpkin Spice. Nie mam pojęcia dlaczego, ale ta jest typowa Pumpkin Spice. Jakby taką chciałam, zawsze muszę mieć taką typową Pumpkin Spice i też fajnie, jak mamy inną. Na przykład mam tutaj Almond Tart z zeszłego roku i ona też pięknie pachnie, ale jest na wykończeniu. A mówię, że musimy mieć dwie duże, bo dosłownie mamy wszystkie na wykończeniu. Wszystkie mają już no tyle dosłownie, więc takie jedno, dwa zapalenia i one będą gone. Więc myślę, że jeszcze jedną też możemy kupić tak naprawdę. I będzie ok, bo my no jakby jak się zaczyna jesień, to palimy codziennie cały czas świeczki, więc one naprawdę schodzą. Jeszcze coś, co kupiłyśmy, to są nowe tongue scrapers,
Bo I'm trying to put Karolinka on.
bo tak.
Naprawdę.
Klaudia już ma zużyte. I ostatnia rzecz, która też jest mega, mega fajna and I'm very excited about it, to jest pościel, bo mamy pościele, mam nadzieję, że widać, mamy pościele świąteczne, kilka, ale nie mamy jakby jesiennej, halloweenowej, nie mamy takiej pościeli, więc była taka i była jeszcze jedna, która nam się podobała, ale zdecydowałyśmy się na tą granatową, bo nam pasuje do łóżka, bo łóżko jest granatowe, więc no i tak, i to są całe nasze zakupy. W sumie to, co chciałyśmy, to kupiłyśmy oprócz poduszki, bo poduszki były mega drogie, więc szkoda, może zamówimy sobie po prostu poszewki, bo mamy wkłady, ale może jakieś poszewki sobie zamówimy. I tak. A teraz idziemy robić dalej jakieś jesienne stuffies. Będziemy oglądać pewnie coś jesiennego. Zaczęłyśmy też dzisiaj oglądać serial jesienny True Blood. Jakiś coś, co Klaudia oglądała kiedyś. To jest kolejny jesienny serial.
Znowu, który I'm putting you on.
Tak, to jest kolejny jesienny serial, bo w mojej kolekcji jesiennych seriali, o, mogę tutaj teraz też powiedzieć, jakie moim zdaniem są typowo jesienne seriale. Ja jakby mogę w konkretnym sezonie oglądać tylko konkretne rzeczy. Jakby ja fizycznie nie jestem w stanie oglądać na przykład teraz czegoś wakacyjnego. Jakby ja fizycznie po prostu nie jestem w stanie tego zrobić. Źle się czuję, jak to robię, więc ja muszę oglądać teraz jesienne rzeczy. Moje top 2 jakby jesienne seriale, które oglądam non-stop, jak jest jesień, to jest Gilmore Girls oczywiście i Supernatural. To są moje dwa jesienne seriale, jakby you know, ale też oczywiście Pamiętniki Wampirów, oczywiście American Horror Story, Pretty Little Liars, to też jest mega jesienne, ale to oglądałam kiedyś, jak byłam w gimnazjum. Myślę, że Gossip Girl też może być, chociaż to są jakby wszystkie sezony. Znaczy na przykład w Gilmore Girls też mamy wszystkie sezony, cały sezon idzie od jesieni po prostu przez każdy sezon roku, ale no jednak jest to jesienny serial, bo tak, jakby wrap it up. No ale właśnie zaczęłyśmy też oglądać True Blood, to jest jakiś o wampirach, taki też z jakiegoś tam 2000 coś tam. I jest w Luizjanie i ma tak przepotężny akcent. Jest to mega, mega jakby vibes, <laughs> to co się dzieje. No jest taki typowy o wampirach, więc fajnie. Zobaczymy, jak mi się będzie podobało. Ale obejrzałam pierwszy odcinek i mi się podobał. Więc idziemy pewnie oglądać coś i też wam pokażę, bo...
Patrz, co będę robić do jedzonka.
A co robisz, zupkę? Kadia robi zupkę pomidorową z taką kanapeczką, wiecie, z serkiem, jakby it's such a vibe i będzie w dyniach małych, które kiedyś kupiłyśmy w Homli.
Zaczyna się sezon zupkowy. Kolejną planuję zrobić cebulową zupkę.
Tak się czuję.
French onion soup.
No i tak, pokażę wam tą zupkę, bo mamy śliczne miseczki na zupki.
To chicken soup.
Więc vibes, Łesiuniu jest mega dalej zamulony. No i tak, i idziemy robić jakieś tam jesienne rzeczy dalej. Mamy dynię i pod dynią zupkę. Miam. Dziękujemy szefowi. Mamy rano. Ja się właśnie ogarnęłam, jak widzicie. Piję kawkę w moim jednym z jesiennych kubeczków z 50. Zaraz idziemy na śniadanie. Niedzielny poranek 10 na 10. Dzisiaj nie ma jakichś wielkich planów. Póki co wstałam, <laughs> oglądałam vloga trochę jesiennego, bo wiecie, już wszyscy dodają jesienne vlogi, jakby slay. Więc dzisiaj pogoda też jest taka średnia, więc raczej nie będziemy nigdzie chodzić. Ale jakby pogoda średnia, it's a slay, bo jest jesień, więc prawdopodobnie zalegnę pod kocem i zacznę czytać jakąś książkę taką bardziej jesienną. Slay.
I zrobisz.
I dzisiaj będę robić cynamonki.
Exactly, don't forget.
Nie zapominam, sama chcę zjeść te cynamonki. Pierwsze w tym sezonie, zobaczymy, jak tam będzie. Plan jest taki w tym roku, żeby wrócić do tego, co robiłam parę lat temu, czyli co tydzień robiłam jakąś taką słodką rzecz w weekend, więc mam nadzieję, że uda mi się w <laughs> tą jesień znowu do tego wrócić, bo chciałam już dużo jakichś fajnych rzeczy. No, zaczniemy od cynamonek, wiadomo, bo to jest jakby kanon, pewnie jeszcze zrobię cynamonki, ale na pewno też jakiś chlebek bananowy się zrobi, pewnie jakieś brownie, sernik zrobimy, jakiś taki z karmelową górą czy coś, więc na pewno w tym roku chcemy trochę popiec, w sensie ja, bo Klaudia gotuje, ja jak już coś piekę, to ja, więc tak. Jest jak jest. Uwielbiam takie weekendy a od przyszłego tygodnia wracamy na gyma, więc teraz po wyjeździe jeszcze powiedzmy oddychamy, ale od przyszłego tygodnia wracamy na gyma, więc w weekendy pewnie też będzie siłownia, jak zawsze. Ciasto na cynamonki rośnie. Nie pokazywałam już, jak tam wrzucam rzeczy do miksera i w ogóle. Więc ciasto sobie rośnie. Pokażę Wam zaraz, jak już wyrośnie i będę ukręcać cynamonki. To Wam pokażę. Ale teraz mam chwilę czasu przez to, że to ciasto sobie tam, wiecie, musi grow. Ja leżę pod nowym kocykiem. I postanowiłam zacząć książkę. Zastanawiałam się, jaką wziąć, bo mam w mojej głowie, właśnie tak jak mówiłam wcześniej, muszę zrobić TBR, ale mam w mojej głowie kilka książek, które na pewno chciałabym przeczytać w tym roku, bo tam albo kupiłam je wcześniej i czekałam tak naprawdę teraz na ten sezon, żeby czytać sobie jesienią, bo no dla mnie to są totalnie jesienne książki. I postanowiłam skusić się na Fantazmę. Nie wiem tak naprawdę, <laughs> czy to jest jesienna książka, ale no okładka jakby mówi jesień. Dla mnie przynajmniej. Nawet nie wiem, o czym to jest. TBH. Jakaś gra. O, to może troszeczkę będzie dawało klimat Caravalu, skoro mamy grę. Nie wiem. Ale jest w każdym razie pięknie wydana. Wygląda przepięknie. No i wygląda jesiennie, więc no zobaczymy. Jestem ciekawa. Czemu nie? Miałam jeszcze inne myśli, na przykład myślałam o Quicksilverze, ale stwierdziłam, że chyba Fantazmę wolę teraz. No i mam też jeszcze w głowie inne książki, ale to też do innych filmików, dlatego ta Fantazma taka była, że w sumie mogę przeczytać, więc let's go!
Witam Was w kuchni i będziemy już robić sobie cynamonki. Mamy ciasto, które wyrosło i lecimy tutaj. To już wszystko, jeśli chodzi o nasz idealny jesienny weekend. Były dynie, były zakupy, był maraton zmierzchu, więc jakby... No i tak, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli chodzi o czytanie, to już będzie w kolejnym filmiku, bo zrobimy sobie potem jesiennego reading vloga. No i widzimy się w kolejnym filmiku.